Kolejne obostrzenia, zamknięte szkoły, galerie, kina, siłownie, a być może także brak możliwości odwiedzin bliskich w domach na święta wielkanocne to rzeczywistość, która dotyka nas w ramach trzeciego już lockdownu wymuszonego epidemią COVID-19. Jak na zapowiedziane obostrzenia reagują mieszkańcy metropolii? Przekonajcie się, oglądając naszą sondę.
Wie pani co, nawet nie myślałam o tym. Nie wiem, co mam powiedzieć na ten temat. Dla młodych jest przykre, dla starszych, wie pani, może dobrze.
A czy takie ograniczenia mają na panią jakikolwiek wpływ, na pani funkcjonowanie?
Nie. Nie mam. Moje dzieci pracują i nie mają żadnych ograniczeń pracy, nie narzekają, nie wiem. Nie ma żadnej tam, że jakieś przeszkody. Kto chory jest, to zaraz się zgłasza do lekarza, odchodzi i nie ma problemu.
A w tej sytuacji jak pani spędzi święta?
A ja mam blisko dzieci, co koło mnie mieszkają i jestem na okrągło z wnuczkami, z córką i zakupy razem robimy. W sumie nie czuję się ograniczona absolutnie. Syn najstarszy ze mną mieszka, córka blisko mnie i wspólnie codziennie jestem 10 razy na dzień i dzięki Bogu zdrowie mi sprzyja. I niech będzie tak jak jest, no trudno, trzeba się ograniczyć, ale ja nie odczuwam ograniczeń.
No nie za bardzo mi się to podoba. To już dość tego wszystkiego, no ale jak trzeba, no trudno.
Czy te ograniczenia mają wpływ jakikolwiek na pani funkcjonowanie?
No raczej nie. Gdzie mi trzeba i tak idę i załatwić coś, czy zakupy, czy w urzędach. Dla mnie nie wpływają.
A w tej sytuacji jak pani spędzi święta?
No sama nie wiem, bo w zeszłym roku sama siedziałam. A teraz jak znowu będzie taki zakaz, no miała córka przyjechać z dziećmi, ale nie wiem.
No, po prostu jest epidemia i trzeba się dostosować do tego, co mówi rząd i minister zdrowia.
Czy te ograniczenia mają na pana jakikolwiek wpływ, na pana funkcjonowanie?
Jeżeli chodzi o psychikę?
Też.
Mają, bo wiem, że chroni mnie maska, dystans. Ma, oczywiście.
A w takim razie jak pan spędzi tegoroczne święta?
A zastanowię się jeszcze, zobaczymy, jaka będzie sytuacja. Do świąt mamy jeszcze 2 tygodnie.
Co ja myślę? No troszeczkę za dużo tych ograniczeń. Na przykład dzieci 1-3 powinny chodzić do szkoły. Bo to są małe dzieci jednak, tak jak samo jak żłobek i przedszkole, prawda? Tam jest więcej zachorowań niż w tych klasach. Galerie też nie powinny być zamknięte. No restauracje.
No i troszeczkę za dużo tych ograniczeń mamy. No nie jest tak dużo. Także coś powinni zmienić, nie? Bo dzieci...
Czy na panią te ograniczenia mają jakikolwiek wpływ?
Znaczy się, no na mnie osobiście nie, no ale na moje wnuki, na moje dzieci to tak, nie? Bo ja tam jestem sama, to tam mi nie przeszkadza, nie? Ale no, żeby znieść te ograniczenia. Nie powinno tych ograniczeń być w ogóle, nie?
A w tej sytuacji jak pani spędzi święta?
To tak uważam. No chyba pójdę do dzieci. Do córki pójdę, albo będę sama w domu. No jeszcze zobaczymy, nie? Jak to będzie. Dzieci mieszkają na miejscu, także chyba pójdę albo będę sama. No zobaczymy jeszcze jak. Do świąt jeszcze jest 2 tygodnie, także zobaczymy, jak to będzie.
No i bardzo dobrze.
Jak tak musi być, no to tak musi być.
Tak musi być, proste.
Proste. No.
Żeby ludziom
A ja bym, niech pani sobie zapisze, żeby więcej policji było i maski prawidłowo nosili.
Jeżeli tak musi być, to niech jest, niestety. My o tym nie decydujemy, są od tego władze.
Powinny takie być, jakie są. Jestem za tymi ograniczeniami, no bo choroba się powiększa i trzeba ten dystans zachować.
Znaczy z jednej strony ja myślę, że są potrzebne ze względu na to, że część ludzi jednak umiera, czy po prostu jest w złym stanie zdrowia, ale z drugiej strony no, jest to w pewnym sensie zabieranie życia i możliwości, więc no, jestem podzielona.
No, trzeba się dostosować, bo to jest związane nie z pandemią i ze wszystkim, co nas tutaj otacza. To znaczy ten wirus.
A czy te ograniczenia mają na pana jakikolwiek wpływ?
No tak, bo wiadomo, nie? Wszystko sklepy pozamykane. No i no jest, życie jest troszeczkę w innym sytuacji też.
A w takiej sytuacji jak pan spędzi święta?
No to zależy jeszcze, jak będą te obostrzenia, nie? Jeżeli powiedzmy będzie można się spotykać, no to wiadomo, nie? Spotkamy się wszyscy w rodzinie.
To bardzo rozsądne. A dzięki temu właśnie, że Polacy są niepodporządkowani, to zamiast na dół to wszystko idzie do góry. Wie pani, ja pracuję w Niemczech, to jest niedopuszczalne, żeby ktoś wszedł do autobusu, czy do sklepu, czy się przemieszczał, tam się zaraz mandaty płaci. Natomiast Polacy, ja uważam, bardzo lekceważą. Większość nawet nie wierzy w tego koronawirusa.
Czy na panią mają wpływ te ograniczenia?
No na pewno w jakiś sposób. No człowiek by chciał żyć swobodnie, tak jak kiedyś, no ale nikt sobie nie przypuszczał, że będzie pandemia i będziemy musieli w ten sposób się chronić. To jest dla naszego zdrowia.
A w tej sytuacji jak pani spędzi święta?
No ja akurat będę w pracy właśnie w Niemczech. Także w obostrzeniach. Opiekuję się osobami starszymi, tam jest reżim, także bez żadnych tam szaleństw.
A jakie jest wasze zdanie na temat kolejnego lockdownu? Napiszcie o tym w komentarzach.